Fotospokojna, wyjątkowa szkoła, unikalne profile kształcenia i niezwykle bogata tradycja. Dla ludzi, którzy myślą obrazem.
Wybrałam tą szkołę dlatego, bo daje bardzo duże możliwości rozwijania pasji. Jest tu dużo nowoczesnych rzeczy, które możemy używać na co dzień. Mamy świetnych nauczycieli, którzy pokazują nam, co możemy zrobić, żeby było lepiej. Możemy też robić zdjęcia po szkole. Każdy z nas jest jakimś fotografem. Mamy tyle mediów społecznościowych, gdzieś coś wrzucamy. Ale jeśli ktoś chce taką prawdziwą sztukę tworzyć, to jednak potrzebuje tego aparatu, żeby to bardzo profesjonalnie wyglądało.
Świetlana przyszłość, rozwój osobisty i zawodowy. Warunkiem powodzenia jest uzyskanie rzetelnej wiedzy i umiejętności fotograficznych. Zespół Szkół Fototechnicznych przy ulicy Spokojnej w Warszawie to bez wątpienia najlepszy wybór.
Mamy technikum fototechniczne pięcioletnie, kształcące w nowym zawodzie technik fotografii i multimediów. Mamy branżową szkołę pierwszego stopnia, to szkoła trzyletnia, kształcimy w niej w zawodzie fotografa. Znajdują tu miejsce wszystkie te osoby, które chcą w jakiś sposób utrwalać rzeczywistość, nadawać barw, kreować tą rzeczywistość. Szkoła jest gwarantem uzyskania tego celu, który jest właśnie w sferze często marzeń naszych kandydatów do szkoły, a potem uczniów.
Przyjrzyjmy się zatem, czego konkretnie, oczywiście poza zdobyciem wiedzy ogólnej, można nauczyć się w Fototechnikum przy Spokojnej. Zaczynamy od podstaw fotografii i estetyki. Techniki fotograficzne i znajomość sprzętu to podstawa. I prawdziwa gratka, magia fotografii, czyli zajęcia w ciemni. Spokojnie, tu na wszystko jest czas.
Chcemy spowolnić naciśnięcie tego spustu migawki i spowodować refleksję nad kadrem, nad ustawieniem światła, nad kreowaniem tej rzeczywistości.
Barwne i cyfrowe techniki obrazowania. Taka nauka to czysta przyjemność. Fototechnikum przy Spokojnej skupia wokół siebie ludzi z pasją, a zarazem profesjonalistów.
Byłem ostatnio na siedemdziesięciopięcioleciu szkoły i, i miałem okazję sobie po raz kolejny zwiedzić wszystkie sale i pracownie. No to bardzo cieszy, że, że szkoła jest nowoczesna. Także tak naprawdę, jeżeli ktoś ma taką, jak to się ładnie mówi teraz, zajawkę na fotografię, to tutaj może ją fajnie rozwijać.
No i też ten system praktyk. W tym roku na praktykach mam, mam dwie uczennice, jedną ze szkoły branżowej, drugą ze szkoły technicznej, z technikum. I staram się, żeby, żeby to była praktyczna nauka zawodu. Jak tylko możemy, to robimy razem zdjęcia, czy to są jakieś konferencje prasowe, czy jakieś inne zlecenia, czy nawet fotografie sportowe. Jeżeli mogę zabrać ze sobą praktykantów czy praktykantki, to zawsze to robię. Dużo o zdjęciach rozmawiamy, mają dużo pracy własnej, jestem aktywnym fotografem. Nie ukrywam, że jest to też dla mnie dobrym doświadczeniem. Oni zarażają mnie taką swoją młodzieńczą pasją.
Do praktyk zawodowych wrócimy za chwilę. Zajrzyjmy, co robi Julia. Temat jej dzisiejszej pracy to martwa natura z przedmiotem przezroczystym?
Okazuje się, że mimo tego, że telefony powiedzą nam, że to jest portret, a to jest kwiatek, to jednak ten aparat to jest zupełnie co innego. To są przysłony, to są czasy naświetlania, to jest cała ekspozycja, którą my musimy dobrać. I jeżeli ktoś to umie zrobić, to będą naprawdę świetne zdjęcia i nie da się ich porównać do zdjęcia z telefonu, nawet jeżeli to by była super aparat w telefonie. To nie jest to samo. Jest to też szkoła, która uczy nas naszej estetyki, bo naprawdę jest dużo rzeczy, które wychodzą nam źle, a nauczyciele nam coś powiedzą i okazuje się, że wystarczy jedną rzecz poprawić i coś jest bardzo estetyczne. I niekoniecznie zdjęcie, które my zrobiliśmy i się okaże, że nie jest fajne, to potem możemy je obrobić w programach i się okazuje, że jest świetne, tak? Wystarczyło kilka pociągnięć myszką.
Tymczasem czarne na czarnym. Zuzanna poznaje techniki niskiego klucza. Nigdy nie wiadomo, czego będą oczekiwać od niej przyszli klienci, jeszcze w trakcie nauki w szkole średniej, na otwartym rynku pracy.
W większości firm, które zajmują się branżą fotograficzną na terenie miasta Warszawy bądź województwa mazowieckiego, pracują uczniowie, absolwenci naszych szkół. Niezależnie od tego, czy to są technikum, czy szkoły branżowe, zawsze znajdują oni pracę, jeżeli chcą, w swoim zawodzie.
Po szkole możemy robić naprawdę wszystko. Tu ludzie wychodzili i szli na grafikę komputerową, potem na przykład robili zdjęcia dla magazynów, pracowali w jakichś wydawnictwach, więc tak naprawdę ta szkoła otwiera bardzo wiele drzwi i to jest też piękne, że wychodzą z tej szkoły takie oszlifowane już diamenty.
Oszlifowane diamenty. Wiedzą, jak odnaleźć się na rynku pracy, znają język angielski zawodowy w fotografii i wiedzą, jak prowadzić własną firmę w fotobranży. Także regularnie organizowane spotkania z praktykami są nie do przecenienia.
Najpierw wy. Najpierw wy musicie się zaprezentować jak najlepiej, żeby negocjować stawki, tak? Bo stawka to nie jest tak, że przychodzicie, dzień dobry, a za ile to będę pracował? Taki pracodawca myśli, no nie no, jeszcze nie wiem, co on potrafi, a, A on chce wiedzieć, za ile będzie pracował.
Tak to jest. Pełen profesjonalizm, ale jest się czym pochwalić. Szkolny korytarz bardziej przypomina galerię. Pracę uczniów z Fotospokojnej można też zobaczyć w przestrzeni miejskiej i w warszawskich instytucjach kultury.
Oprócz kształcenia ogólnego i zawodowego dbamy o to, żeby rozwijać wielorakie umiejętności uczniów, a na etapie kształcenia promować ich dorobek i motywować do prezentacji tego dorobku zawodowego. To bardzo motywuje młodych ludzi do aktywności fotograficznej i filmowej, ale jednocześnie też powoduje, że w sposób piękny uzupełniają swoje portfolio, które będzie im służyło już po ukończeniu szkoły.
Fotografia cyfrowa, zajęcia z fotografii katalogowej, portretowej. W autorskich pracowniach projektów fotograficznych powstają pierwsze prace do portfolio. W Fototechnikum przedmiotów zawodowych uczą między innymi zawodowi fotograficy, fototechnicy, technicy fotografii i multimediów.
Wyróżnikiem szkoły jest to, że wśród kadry pedagogicznej mamy kilkanaście osób, które są absolwentami Zespołu Szkół Fototechnicznych. Oni czują Spokojną jak nikt. Ja też jestem absolwentką tej szkoły i od początku swojego życia zawodowego jestem związana ze Spokojną.
Z Fotospokojną trudno rozstać się.
Kilka lat temu skończyłem Fotospokojną i od tamtego czasu pracuję w branży fotograficznej. Zajmuję się organizacją sesji zdjęciowych i prowadzeniem studiów. I w związku z tym właśnie mam cały czas częsty kontakt ze szkołą poprzez praktykantów, których co roku przyjmujemy. Szkoła rozwija nie tylko pod kątem fotografii, ale ogólnie przygotowuje do pracy w branży kreatywnej, w szeroko pojętej branży kreatywnej. Sporo osób też poprzez fotografię potem rozwija się w kierunku filmowym.
Fototechnikum przy Spokojnej to nie tylko nauka zawodu, ale i przygotowanie do matury, co otwiera drogę do studiów wyższych. Daniel doskonale wie, czego chce.
Od zawsze interesowałem się produkcją właśnie czy to fotografii, czy to filmu, obrazu ogólnie, bo ponieważ w tej szkole można również uczyć się produkcji grafiki. Mamy każdego rodzaju sprzęt, czy to kamery, czy to aparaty, wszelkiego rodzaju obiektywy, profesjonalne studia fotograficzne, gimbale, nawet mamy drona.
Kolejny level to montaż filmów i dźwięku, a także animacja i efekty specjalne.
Po tej szkole planuję się udać na studia filmowe i kontynuować pracę w branży filmowej, czy to na planach produk- produkcji kinowych, czy w telewizji może, albo zatrudnić się w jakimś konkretnym studiu fotograficznym i tam już kontynuować karierę.
Uczniowie zdobywają także doświadczenie zawodowe za granicą. Szkoła realizuje międzynarodowe projekty unijne.
W ramach projektów zarówno nasza młodzież wyjeżdża za granicę, to są wyjazdy na przykład do Irlandii, do Portugalii, do Niemiec, jak również z zagranicy młodzież przyjeżdża do nas, tak, co pozwala na taką wymianę doświadczeń. I te projekty pozwalają z jednej strony uatrakcyjnić zajęcia z fotografii, z grafiki czy produkcji filmowej, ale też kształtują u uczniów kompetencje kluczowe, takie jak właśnie porozumiewanie się w językach obcych, inicjatywność, przedsiębiorczość.
Ta szkoła uwalnia kreatywność. Pozwala spróbować swoich sił w roli modelki, tancerza, aktorki. Dla chętnych zajęcia w szkolnej grupie teatralnej. Lekcja kreatywności to także rysunek i kompozycja, ale i grafika wydawnicza czy wektorowa. Realizacja nowoczesnych programów kształcenia zawodowego to cel szkoły.
Nasi uczniowie oprócz poznawania typowych narzędzi do grafiki komputerowej, czyli używanych w cyfrowej obróbce obrazu, mają możliwość uczenia się modelowania i wizualizowania w przestrzeni trójwymiarowej. Także przede wszystkim pracujemy z obrazem i to jest jakby punkt odniesienia. Tak naprawdę uczniowie muszą zbudować scenę, muszą ją sobie wyobrazić. To na początku jest, jest pewnego rodzaju bariera, natomiast później staje się to przyjemnością. Dla nas bardzo ważne jest to indywidualne podejście. Pomimo że pracujemy w grupie, mamy bardzo indywidualne podejście do każdego ucznia i zależy nam właśnie na tym wyodrębnieniu indywidualności.
Uczniowie przede wszystkim pracują nad własnymi projektami, wizjami. W szkole są też zajęcia z elektronicznej obróbki obrazu, technik multimedialnych i projektów internetowych. Tymczasem ostatnie pociągnięcia myszką i chwila cierpliwości w oczekiwaniu na wydruk.
Zachęcam szczególnie ludzi, którzy mają jakąś swoją pasję artystyczną i chcieliby ją rozwijać. Czy to jest rysunek, czy to jest robienie zdjęć, czy to jest grafika komputerowa. Tutaj każdy naprawdę znajdzie coś dla siebie i zrobicie naprawdę duże postępy w przeciągu tych kilku lat. Więc każdy, kto chciałby się zająć czymś w przyszłości, albo nawet pobawić się przez te pięć lat tym i zobaczyć, czy mu się to podoba, to to jest szkoła dla niego.
Praca Julii nam się bardzo podoba. A wam? Dołącz do profesjonalistów.